Anna Czachorowska, bohaterka dzisiejszego spotkania naszego, autorka wspaniałego katalogu, który wieńczy dwuletni projekt dotyczący tkactwa i tkanin na Warmii i Mazurach, a szczególnie tych, które znajdują się w naszych zbiorach. Państwo pozwolą, że, że trochę się wtrącę i zanim Ania opowie dokładnie, co zrobiła i jak napisała, to ja ją odrobinę przedstawię, dobrze? Dziękuję. Trochę nie czekałam na zgodę, ale niech tak będzie. Jest autorką, Anna Czachorowska jest autorką projektu, takiego dwuletniego projektu ministerialnego, na które Muzeum i Anna uzyskaliśmy zgodę i dofinansowanie ministerialne. To był projekt pod tytułem Z dobrej przędzy różnym splotem i jeszcze potem było parę ładnych wyrazów, ale Ania to dokładnie opowie. Dotyczyło to badań nad tkactwem ludowym, a szczególnie tych tkanin, które mamy w zbiorach, a które okazuje się, i to też Ania potem dalej dokładnie opowie, które są bardzo interesujące i bardzo ciekawe, także ze względu na swoją proweniencję, ale i także same w sobie. Natomiast Anna Czachorowska jest absolwentką etnologii i historii U M K, Uniwersytetu Mikołaja Kopernika. Od zawsze jest właściwie związana z Warmią i Mazurami zawodowo, wszelako inaczej raczej nie, ale zawodowo zawsze. W, dwa tysiące, w latach dwa tysiące siódmym do dwa tysiące ósmego pracowała w Muzeum w Lidzbarku Warmińskim jako wolontariuszka ze Stowarzyszenia Borussia. Następnie była przez wiele lat edukatorem w naszym muzeum tutaj w Zabrzu. Była wspaniałym edukatorem, jej zajęcia były zawsze bardzo lubiane i oprowadzanie przez nią było naprawdę bardzo ciekawe. Ty się nie denerwuj, ale naprawdę jesteś świetna w tym, co robisz. Potem pracowała krótko w Muzeum Etnograficznym w, w Muzeum Etnograficznym w Olsztynku, już nie będę używać całej nazwy, bardzo przepraszam, ale pracowała tam krótko, tam zdobyła dofinansowanie na taką wystawę pod tytułem Historia niepodległej w sztuce ludowej i również to, był, to była wystawa dofinansowana przez ministerstwo. Od roku dwa tysiące dziewiętnastego pracuje w dziale Historii i Etnografii Muzeum Warmii i Mazur i e, praktycznie od razu zdobyła pieniądze na właśnie projekt związany z tkactwem. Imponujące, prawda? Myślę, że warto nagrodzić Ankę.
Dziękuję serdecznie pani doktor Małgorzacie Gałęziowskiej za te miłe wprowadzenie. Szanowni Państwo, dzisiejsze wydarzenie ma jednego bohatera. Jest nim pani Ania Czachorowska. Związane oczywiście to wydarzenie jest z promocją Katalogu Warmińskie i mazurskie tkaniny ludowe w zbiorach Muzeum Warmii i Mazur. Pani Ania jest autorką tego katalogu. Ten katalog jest zwieńczeniem dwuletniej pracy badawczej związanej przede wszystkim z przygotowaną przez panią Anię wystawą, którą można oglądać w Muzeum Warmii i Mazur od grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego o nazwie Utkana opowieść. Serdecznie zapraszam Państwa do obejrzenia tej ekspozycji. Oczywiście ten katalog przedstawia najznakomitsze tkaniny, które znajdują się w zbiorach Muzeum Warmii i Mazur sprzed tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Bardzo Pani Aniu serdecznie Pani dziękuję w imieniu dyrektora Piotra Żuchowskiego, w imieniu własnym, w imieniu wszystkich pracowników Muzeum Warmii i Mazur za ogrom pracy, który Pani włożyła zarówno w przygotowanie tej wspaniałej wystawy, jak i tego pięknego katalogu, a Państwu życzę miłej lektury.
Dyrektor Michał Smoliński podziękował Ani.
Dziękuję bardzo. Bardzo dziękuję za te ciepłe słowa. Pozwolą Państwo, że sobie usiądę i od razu na wstępie chciałabym Państwa przeprosić, bo akurat w moim przypadku życzenia zdrowia świąteczne się nie spełniły i jestem tak świeżo po chorobie, więc głos może mi odmówić posłuszeństwa. Szczególnie, że zdążyłam się już tutaj wzruszyć leciutko na wspomnienie o mojej karierze muzealnej. Szanowni Państwo, tak jak już tutaj zostało powiedziane i przez moją znakomitą szefową doktor Małgorzatę Gałęziowską i pana dyrektora Smolińskiego, katalog, który Państwo mają w ręku, to jest efekt dwuletniej pracy i też podsumowanie dwuletniego projektu, który uzyskał dofinansowanie, tak jak widzimy tutaj na prezentacji, dofinansowanie Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego i wtedy jeszcze sportu w programie Kultura Ludowa i Tradycyjna. To nie było pierwsze nasze spotkanie z tym programem, bo wcześniej Angelika Rejs realizowała projekt dotyczący warmińskiej rzeźby ludowej. Też w ramach tego projektu powstała wystawa i znakomity katalog. I jakby idąc za tym pomysłem, ja chciałam kontynuować Takie dzieło pracy badawczej i też prezentacji kolejnej części kolekcji etnograficznej, która jest znakomitą kolekcją, którą właśnie Muzeum Warmii i Mazur posiada i którą może się poszczycić. Tak jak wspomniałam, projekt jest, był dwuletni, był realizowany w latach dwa tysiące dwudziestym pierwszym do dwa tysiące dwudziestego drugiego. Mogę oczywiście tutaj, nosił tytuł Z dobrej przędzy różnym splotem, dokumentacja, archiwizacja i popularyzacja warmińskich i mazurskich tkanin ludowych. Uzyskał dofinansowanie, myślę, że mogę to zdradzić, bo to nie są jakieś tajne informacje, w kwocie czterdziestu tysięcy złotych. Dwa lata temu była to nieco inna kwota niż dzisiaj, więc nasze plany co do tego, co ma być w, w tym projekcie, no były jakby no dość szerokie, bym powiedziała. Jeżeli chodzi o pierwszy rok projektu, jeśli Państwo pozwolą, tak szybciutko go w ogóle podsumuję tutaj, bo myślę, że warto, żeby tutaj właśnie na zakończenie wybrzmiało to, co udało nam się wspólnie zrobić, bo to nie jest tak, że jest, są to tylko moje, moje działania. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku projekt przewidywał badania naukowe, przeprowadzanie kwerend, badania konserwatorskie, oczywiście wystawę utkaną, utkana opowieść warmińskiej i mazurskiej tkaniny ludowe, a także film spacerem po wystawie. Jeżeli chodzi o badania naukowe i konsultacje merytoryczne, to tutaj wspierał mnie pan Wojciech Kowalczuk, to taka znana postać, jeżeli chodzi o tkaninę ludową, szczególnie tkaninę dwuosnowową. Pan Wojciech Kowalczuk pracuje w Podlaskim Muzeum Kultury Ludowej w Wasilkowie. I muszę Państwu powiedzieć, on przeprowadził taką naukową analizę naszych tkanin wielonicielnicowych, ale jednocześnie to spotkanie też pozwoliło mi na taką naprawdę uzyskanie takiej fachowej pomocy, wielu bardzo ciekawych sugestii dotyczących wystawy, dotyczących kolekcji. Pan Wojciech też podzielił się ze mną takimi kwestiami związanymi z przechowywaniem, z konserwacją tkanin, także naprawdę ci muzealnicy, którzy opiekują się kolekcją, to wiedzą, że to jest taka nieoceniona naprawdę pomoc i to jest nieoceniona też taka wymiana właśnie informacji. Myślę, że pan Wojtek się nie pogniewałby, gdyby widział, że tutaj posługuję się jego zdjęciem. Znalazłam takie ładne Ładne zdjęcie. Zresztą teraz jeszcze wspomnę, gdyby ktoś z Państwa się wybierał do Białegostoku, to właśnie w piątek się odbywa promocja wydawnictwa pana Wojtka Kowalczuka właśnie dotycząca tkaniny dwuosnowowej. Jest on naprawdę wybitnym specjalistą w tej dziedzinie. Przeprowadziłam również kwerendy w zbiorach muzeów innych niż jakby tutaj nasze takie kwerendy, które pozwoliły mi na zebranie materiału porównawczego, jeżeli chodzi o tkaninę ludową z Warmii i Mazur, tkaninę sprzed czterdziestego piątego roku, bo tej tkaniny dotyczył projekt. I te kwerendy <clears throat> były przeprowadzone w Muzeum Etnograficznym imienia Marii Znamierowskiej-Prieferowej w Toruniu, w Muzeum Budownictwa Ludowego w Parku Etnograficznym w Olsztynku. To jest akurat takie wyjątkowe miejsce, bo jest to tak naprawdę nasza kolekcja i kolekcja olsztynecka to jest gdzieś tam swoją genezę mają w, w, taką samą, to jest tak naprawdę jedna kolekcja, która się podzieliła w związku z tym, że podzieliło się muzeum, tak? Wiemy dobrze, że Park Etnograficzny w Olsztynku początkowo był naszym oddziałem, więc wiele tkanin, które tam się znajdują w zbiorach, to są tkaniny, które mają podobną proweniencję do właśnie naszej. No i kwerenda była też przeprowadzona w Muzeum Narodowym w Gdańsku w oddziale etnografii. To z kolei jest związane z postacią pani Teodory Modzelewskiej, o której w katalogu wspominam. Pani Teodora Modzelewska, zbieraczka i pasjonatka tkanin, która tutaj położyła wielkie zasługi w kształt tej kolekcji, to jak, jak ona wygląda dzisiaj. Była też, no, była osobą, która trzy ostatnie lata swojego życia spędziła w Gdańsku u córki i część jej prywatnych zbiorów trafiło po prostu do zbiorów etnograficznych w Gdańsku. W związku z tym ja chciałam po prostu zbadać to, jak wyglądają te tkaniny z, w, w Gdańsku, jak to się prezentuje. O, tutaj mają Państwo właśnie taką płachtę, czyli wielonicielnicową tkaninę, akurat właśnie bawełnianą, czerwoną, i tutaj są obiekty jakby podobne w, w zbiorach tych trzech muzeów. Tutaj u góry mamy tkaninę z Olsztynka, tutaj mamy tkaninę z Gdańska i tkaninę z właśnie muzeum w, w Toruniu. Dodatkowo w ramach projektu udało nam się przeprowadzić takie badania konserwatorskie próbek i fragmentów tkanin. Jeśli Państwo odwiedzali naszą wystawę, to widzieli Państwo właśnie te próbki, które w dużej liczbie w naszych zbiorach są przechowywane, są, są obiektami. To jest taki podzbiór, który no, no, jest to, to, to jedna z ciekawszych jakby aspektów tej kolekcji.
I nie udało się jakby w ramach projektu przeprowadzić całej pełnej konserwacji, dlatego że to jest ogromny zbiór, który liczy no, ponad tysiąc dwieście obiektów muzealnych. W związku z tym pomyślałam, że dobrze byłoby najpierw przeprowadzić taką diagnozę jakby pro-, problemu, zobaczyć, z czym konserwator, który chciałby poprawić warunki przechowywania i poprawić w ogóle kondycję tych obiektów, musi się mierzyć. W związku z tym właśnie pracownia pani Anna Makulec, konserwator tkanin zabytkowych, pracownia Makkon, wykonała taką dla mnie ekspertyzę konserwatorską, która właśnie dotyczy tych, tych próbek. I w ramach tej ekspertyzy właśnie zrobiono badania konserwatorskie, został stworzony program prac konserwatorskich dla tej kolekcji, no i kosztorys, który też na pewno należałoby uaktualnić, ale no dzięki tej pracy mamy taki gotowy wkład do tego, żeby może właśnie kontynuować te prace konserwatorskie i żeby spróbować też polepszyć warunki przechowywania tych próbek, co ja mam taką nadzieję sprawi, że te, te próbki po prostu będą też bardziej dostępne. Jest jakieś zainteresowanie też tkaniną ludową, też widzimy to jakby po roku funkcjonowania wystawy. No i myślę, że ta, ten materiał w postaci tych próbek jest po prostu nieocenionym materiałem badawczym i dobrze by było, żeby można z niego było swobodnie korzystać. Oczywiście kulminacją pierwszego roku projektu była wystawa Utkana opowieść warmińskie i mazurskie tkaniny ludowe z, ze zbiorów Muzeum Warmii i Mazur. Wystawa, którą no, można jeszcze oglądać, ona będzie jeszcze dostępna na pewno w przyszłym roku. Wernisaż wystawy odbył się siódmego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Tutaj parę zdjęć. No, nie były to najlepsze miesiące na otwieranie wystawy, nie da się ukryć. Też, jak Państwo widzą, pande-, pandemia nam troszeczkę pokrzyżowała plany, ale wydarzenie wydaje mi się, że było bardzo udane i myślę też, że wystawa sama w sobie bardzo się podoba. Z tego co wiem, odbiór jest dość pozytywny tejże wystawy. No i ostatnim takim elementem właśnie z działań projektowych to był film Spacerem po wystawie, Utkana opowieść. Mówię ostatni, no bo on nie mógł powstać jakby dopóki wystawa nie zostanie zorganizowana i otwarta. To był taki film, który się znajduje na naszym muzealnym kanale YouTube i on został przetłumaczony na polski język migowy. Tutaj, jak Państwo widzą, jeden kadr z tego, z tego filmu.
Także no, jakby uwzględniając też te potrzeby osób z takimi specjalnymi potrzebami, tutaj właśnie uwzględniliśmy to w, w, w projekcie i takie elementy jakby dostosowujące to, co robimy do, do potrzeb osób, w tym przypadku nie, głuchych, było, są też elementem tego projektu. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku projekt przewidywał zajęcia edukacyjne, takie spotkanie z twórcą ludowym, film w pracowni tkackiej, no i oczywiście katalog właśnie jako element, jako ostatni element właśnie no, projektu. Jeżeli chodzi o zajęcia edukacyjne, to odbywały się one pod takim tytułem Cuda z kolorowej przędzy. To były bezpłatne zajęcia zorganizowane w ramach projektu, odbywały się na wystawie. Na wystawie znajduje się też taka mała przestrzeń edukacyjna, jakby od początku cała wystawa była zaplanowana w taki sposób, żeby tworzyć też naturalną przestrzeń do edukacji muzealnej, na czym mi osobiście bardzo zależało, bo, bo tak jak tutaj już było to wspomniane, swoją karierę muzealną rozpoczynałam od edukacji muzealnej, ale jej nie porzuciłam absolutnie. Jest to część mojej pracy, którą bardzo sobie cenię i na pewno zajęcia edukacyjne będę prowadzić. W ramach, za, w ramach tych, tych, tego projektu spotkałam się na zajęciach z siedmioma grupami zorganizowanymi i wśród nich były takie grupy ze szczególnymi potrzebami. Między innymi byli to podopieczni Miejskiego Ośrodka Pomocy Rodzinie w Olsztynie, młodzież z Zespołu Szkół Specjalnych przy Szpitalu Psychiatrycznym. Tutaj jest z nami pan Kazimierz Ewertowski, który z tą młodzieżą był u nas i bardzo się cieszę, że nam się udało doprowadzić do tego spotkania. Muszę od razu Państwu powiedzieć, że na te zajęcia po raz pierwszy po pandemii młodzież uzyskała zgodę na wyjście z, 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 ze szpitala, więc, więc cieszę się, że, że mogliśmy się spotkać. Gościłam też Akademicki Klub Obywatelski imienia prezydenta Lecha Kaczyńskiego w Olsztynie. I tutaj proszę kilka zdjęć właśnie z tych owocnych spotkań. W pierwszej części zajęć spotykaliśmy się na wystawie. Troszkę było opowieści, oglądania, oczywiście w zależności od grupy, też wiekowej, Starałam się to tak przedstawić, żeby to dla każdego <laughs> uczestnika zajęć było atrakcyjne. Natomiast druga część zajęć, no to były zajęcia praktyczne i można było się zmierzyć z pracą właśnie na takim prostym krośnie. Jeżeli chodzi o spotkanie to z twórcą ludowym, to gościła u nas pani Anna Bałdyga, tkaczka, twórczyni ludowa, która właśnie zajmuje się też kontynuacją tradycji tkackich, między innymi mazurskich i warmińskich, która gościła u nas, tak jak tutaj Państwo widzą, dwudziestego dziewiątego maja i przeprowadziła taki pokaz tkania na krośnie. Też mogli, mogliśmy podziwiać prezentację jej prac Wycinanka kurpiowska na tkaninie. To jest tutaj taka jednodniowa prezentacja była na Krużganku Zamkowym. Natomiast pani Ania właśnie w sali edukacyjnej na wystawie przeprowadziła taki pokaz tkania. Tam zresztą w ramach projektu zostało zakupione krosno. Krosno, które zostało wykonane w pracowni pani Ani przez jej męża. I to krosno ma nawiniętą osnowę, jest tam rozpoczęta praca tkacka, szmaciak. I jest to taki gotowy materiał, który ja również wykorzystuję do zajęć edukacyjnych. Jest to nasza taka już w tej chwili wpisana na inwentarz pomoc naukowa, z czego ja się bardzo cieszę, bo to jest taki nabytek, który, który tak jak mówię, mogę wykorzystywać. No a przy okazji oczywiście tutaj te, tego spotkania pani Ania właśnie prezentowała bardziej wprawnie niż ja technikę tkania szmaciaka. Bardzo było to takie przyjemne, ciekawe, owocne spotkanie. W jego ramach odbyła się też taka prelekcja. Troszeczkę opowiedziałam o kolekcji tkanin ludowych w naszych zbiorach, no i oczywiście cieszące się niesłabnącą popularnością warsztaty. Ja napisałam, że dla dzieci, ale również dorośli w dużej liczbie w nich, w nich uczestniczyli. Też cieszyły się dużym zainteresowaniem. Tutaj mamy film zrealizowany w pracowni tkackiej. To jest film, który powstał we współpracy z firmą Mazurskie Tkaniny z Jedwabna, gdzie pani Beata Jankowska właśnie tka różnego rodzaju lniane, przeważnie wyroby. I no, nie ma tutaj kadru z tego filmu, dlatego że jeszcze jest na ostatniej prostej przygotowywanie tego materiału, ale ten materiał do końca roku ukaże się na naszym Facebooku i to jest też film, który jest przetłumaczony na polski język migowy. Taki drugi z, z tych dwóch filmów edukacyjnych, które zostały zaplanowane w ramach Spotkania. No i e, ostatnia e, odsłona projektu, czyli katalog e, warmińskich i mazurskich tkanin ludowych z naszych zbiorów. E, tutaj od razu chciałabym wytłumaczyć, że e, no nie jest to katalog, który jest katalogiem wystawy e, i nie jest to jakby, e, jest to moja świadoma decyzja od początku zaplanowania projektu. Było to tak przewidziane, że w pierwszym roku powstanie wystawa, natomiast rok później powstanie katalog i ten katalog będzie dotyczył zbiorów muzealnych. Różne względy były, jakby podyktowały ten, takie rozwiązanie. Przede wszystkim stwierdziłam, że dobrze byłoby na, w katalogu umieścić same tkaniny ludowe, ponieważ ta kolekcja tkacka jest bardzo bogata, uwzględniając jeszcze chociaż w jakimś tylko zaznaczając tę część kolekcji właśnie, do, którą stanowią próbki tkanin, to naprawdę materiał jest bardzo bogaty. Dlatego uznałam, że jakby prowadzenie przez wystawę, gdzie są również urządzenia, narzędzia, warsztat tkacki, nie są to obiekty, które, które są tak wyjątkowe. Mi zależało na tym, żeby skupić się na samej tkaninie. Poza tym tutaj w, w katalogu oczywiście głównie są umieszczone tkaniny sprzed czterdziestego piątego roku, ale doszłam też do wniosku, że badacze tkanin, ci powojenni między innymi, ci, którzy też tworzyli tą kolekcję, którą ja dzisiaj prezentuję, tej cezury czterdziestego piątego roku tak bardzo się nie trzymali, dlatego tutaj pewne odstępstwa od niej występują, ale oczywiście wszystkie tkaniny, które tutaj w katalogu są, to są tkaniny, które są, których no, proweniencja jest po prostu warmińska lub mazurska. Jeżeli chodzi o katalog, to no, składa się on z dwóch takich części. W pierwszej części to jest część tekstowa, w której przybliżam też pochodzenie tej kolekcji. Tutaj szczególnie zależało mi na tym, żeby podkreślić rolę i zasługi pani Teodory Modzelewskiej, która no, wpłynęła bardzo na to, jak ta kolekcja wygląda. Też skupiłam się na takim krótkim scharakteryzowaniu najważniejszych rodzajów tkanin. Mówię tutaj głównie o płachtach, ale też no, parę słów o tkaninie odzieżowej, Tak, żeby jakby opisać to, co, co w tej kolekcji jest najbardziej charakterystyczne i najciekawsze. Natomiast część katalogowa to jest część, na którą składa się no, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt obiektów, bardzo oczywiście z wielkim trudem wybranych, bo tak jak mówię, tutaj każda część tej kolekcji i tkanina, powiedzmy dekoracyjna, czy, czy odzieżowa, czy właśnie elementy stroju, w zasadzie, czy próbki mo- mogłyby być przedmiotem osobnego opracowania, bo jest to naprawdę pokaźna, po, pokaźny zbiór. Więc te, te decyzje były trudne, ale myślę, że to, co udało się wybrać i co mogą Państwo w katalogu oglądać, najpełniej oddaje jakby to, co mamy w zbiorach. Na tym mi najbardziej zależało, żeby też o tej tkaninie warmińsko-mazurskiej, czy warmińskiej i mazurskiej mówić w taki sposób, żeby pokazać właśnie, mi zależało na tym, żeby pokazać kolekcję, którą ja się opiekuję, która nie jest może idealna, jeżeli chodzi o, o te zasoby tkackie. Tutaj są pewne tkaniny, które życzylibyśmy sobie, żeby w niej występowały, ale ich nie ma. Mi natomiast zależało na tym, żeby skupić się na tym, co jest, żeby pokazać to, co, czym się naprawdę możemy pochwalić, bo przynajmniej jeżeli chodzi o tkaniny dekoracyjne właśnie w postaci tych tkanin wieloniciennicowych, to myślę, że nasze muzeum no, posiada największą kolekcję w Polsce i myślę, że to jest taka część kolekcji, która no, powinna być rozbudowywana, no bo kto jak nie my mamy, mamy je zbierać. Jeżeli mają Państwo jakieś pytania, to bardzo serdecznie prosiłabym o teraz, żeby je zadawać, śmiało. Można też do mnie podchodzić, jeśli ktoś nie chciałby na forum. Także dziękuję bardzo za uwagę i bardzo Państwu dziękuję za tak liczne przybycie. E, oczywiście e, każdy, e, proszę, katalog sobie dzisiaj e, można wziąć, myślę, że nawet w większej jakiejś liczbie, jeśli ktoś by potrzebował, powiedzmy dwóch egzemplarzy. Także dziękuję bardzo.